Tego tak od razu zdiagnozować. Podejrzewam tu silne zaburzenie osobowości. A być może jest to nawet całkiem nowy przypadek ichtioparanoi precox.
Co takiego?
Mówiła pani, że pani mąż jest wędkarzem.
Tak, ale co mu dolega?
W takim razie z pewnością jest to ichtioparanoia precox. Projekcja wędkarskich marzeń skrzyżowana z poczuciem zagrożenia. Pani mężowi wydaje się, że jest rybą.
Działa wszystko?
Wielokrotnie powtarzał, że marzy o tym, żeby być grubą rybą.
Działa? Tam wszystko?
Tak, marzył o tym, mówił mi, że chce być taką grubą rybą w takiej wielkiej czarnej limuzynie z przydymionymi szybami.
Słychać?
Panie Tadeuszu, to jest bardzo ważna informacja. Być może to wcale nie jest ichtioparanoia precox.
Tylko co?
To jest zespół maltretowanej grubej ryby.
Nie, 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 panie doktorze, jeśli chodzi o zespół, to w wypadku Karola na pewno chodzi o albatrosy.
Albatrosy, ciekawe. Albatrosy wszak żyją przede wszystkim siarą.
Nie, nie, nie. Panie doktorze, nie. Nie, nie. Z moich obserwacji, panie doktorze, wynika, że one się żywią przede wszystkim kotletami i piwem.
Tadek! Dajże się wreszcie temu doktorowi skupić!
Boże, myślałem, że zwariuję, Alina.
Słychać mnie?
Pan doktor cię ulici.
Boże, myślałem, że zwariuję, Alina.
Słychać mnie? Dobra, słychać. Jeśli ktokolwiek jest na... O, już ktoś dał lajka.
Dobra, Słychać.
super. Super. Jeśli ktokolwiek jest na... O, już ktoś dał lajka.
Dobra,
O, siema, siema, witaj tutaj, panie Jakubie.
Jeśli ktokolwiek jest na... O, już ktoś dał lajka.
Witam. O, siema, siema, witaj tutaj, panie Jakubie.
Jeśli ktokolwiek jest na... O, już ktoś dał lajka.
To przede wszystkim wesołego i szczęśliwego nowego roku.
O, siema, siema, witaj tutaj, jeśli ktokolwiek jest na...
To gówno, jakim było 2020 się skończyło.
Przede wszystkim wesołego szczęśliwego nowego roku.
Jak to widział.
To gówno, jakim było 2020 szczęśliwego nowego roku.
Czekajcie.
To gówno, jakim było 2020 szczęśliwego nowego roku.
Halo? Czekajcie.
To gówno, jakim było 2020 szczęśliwego nowego roku.
Halo? Czekajcie. Tak.
To gówno, jakim było 2020 szczęśliwego nowego roku.
Halo? Tak, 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 okej, cześć.
Gówno, jakim było 2020
Przepraszam.
nowego roku.
Tak, okej, cześć.
Gówno, jakim było 2020 nowego roku.
Przepraszam. Tak, okej, cześć.
Gówno, jakim było
Czekajcie, bo mi się coś tu zepsuło.
Przepraszam. Tak, okej, cześć.
To tak.
Przepraszam.
Witam na streamie. Z tej strony XPS Games. I dzisiaj, nie wiem, coś sobie porobimy. Kurczę. Ale co proszę, nie tak. Czekam, aż dopiszesz cokolwiek i tu cię chyba nie doczekam. Ale co proszę nie? Halo. A dobra, to wiadomo, że nie odpiszesz. Tylko teraz zobaczę, czy stream u mnie działa. Znasz taką grę jak Heroes 5? Nie wiem, nigdy nie słyszałem. Tylko teraz zobaczę, czy stream u mnie działa. Nie znam. Przykro mi. Lecz znam taką grę jak Minecraft. Czekaj, nie to. Mój pulpit. Śliczny jest. Ta gra jest dwa razy starsza niż ty. Ach, no cóż. Dwa razy starsza, to? Ej, czekajcie. O. Ja to wyłączę jednak, bo mi się coś tu zepsuło. To co będziemy robić na tym streamie? Mamy jakąś grę instalować? Na serwerach nie pogramy, bo tam hasło trzeba wpisać.
Chociaż wiem, może... Nie, gadanko content. Jak chcesz gadanko, no to będzie gadanko. Ale gdyby trochę więcej osób zadawało pytania, no nie za bardzo, <laughs> tylko ty jeden. Przetestuję, czy u mnie Lenny Face działa. Już patrzę. I cyk. 3 na streamie są osoby. Są 3? No to czemu ta trzecia nic nie zadaje? Ania. Gdyby zadawała, no to byłoby spoko. To macie coś, jakieś pytanie? Mi się tu nudzi. Żul. Joł. Witaj, Polish Cow. Kał. Kał. Z tym. A możesz mnie zbanować? A za co ja mam cię banować? Za co ja mam cię banować? Co najwyżej Polish Cow za tego słowa, jak żul. Za spam na czacie. Nie, ty nie spamujesz. Ale co te trzy wykrzykniki? Co to ma znaczyć? Wiem. Dlaczego? No bo nie robisz spamu. Po co ja mam banować widza, który nie robi nic złego? No czekaj, ty chcesz być zbanowany?
Czemu chcesz być zbanowany? Wiem, co będziemy robić. Wejdę na najgorszą stronę świata, czyli same quizy. <laughs> Heart +1. Zobaczmy, czy uda ci się rozszyfrować te tajne wiadomości. Cirrus. Oh my god. Padaj. Kurde, co za gówno mi się włączyło. Wczoraj wieczorem przyszedł do małe... Co? To... Co? To małe mężczyzna. Kurde! Sorry, telefon mi spadł. Bo ja nie mam na czym czytać wiadomości i ja to robię na telefonie. Wczoraj wieczorem przyszedł do mały mężczyzna, który popił mnie o pomoc w stosunku zaginionego 7S4. Oczywiście zgodziłam się, jeden już po kilku godzinach udało się go odnaleźć. Jaka jest tematyka tej wiadomości? Psa? To jest... Help me, please. Dobra. Wracałem godzinę temu z zajęć języka angielskiego, ale wpadłem w kłopoty i potrzebuję twojej pomocy. Spotkamy się na tej grip o godzinie 7 z rana. Jaka jest ukryta treść tej wiadomości? Kiedy kończę streama? Nie wiem sam. Nie wiem, kiedy kończę. Zapewne za jakąś godzinkę czy coś takiego. To na moście. At the bridge. Ale ze mnie debil. Wychodzę, bo to mnie wkurza.
Wiem, wiem, wiem. Możemy... Czytaj czat. Czytam, czytam. A możemy się dzisiaj zobaczyć na podwórku? Tak, tak. Tak, spoko. Pokemony! Czy rozpoznasz te Pokemony po cieniach w 15 sekund? Oh my god! Rozpocznij test. Jaki jest ten Pokemon? Kakuna. Kakuna Matata. Mr. Mime. Paras. A o której XD nie wiem. Geodude. Gengar. To jest ten. Spearow. E? To jest Chansey. Chansey, jest. Fearow. Venomocz. Mocz! Super, 10 na 10. Udało ci się, jesteś świetnym trenerem. Tą umiejętność możesz wykorzystać podczas polowania w nocy. Strzeżcie się, złodzieje. Jaki Pokémon przypomina twojego kota? Nie. Czy jako Ash Ketchup? Nie, nie lubię go. 14, 15 pasi, tak pasi, XD Venomocz. <laughs> No tak. Mocz. Uważajcie, jak wypuszczacie mocz, bo tam może Venomocz wlecieć. Który Pokémon przypomina twojego psa? <laughs> Nie wiedziałem, że Misty to pies, czy tam Pokémon. Ale dobra. Nie. Czekaj, co? BTS? A tutaj mamy jeszcze Among Us, jeszcze do tego Pokémon. What the check? Do jakiego regionu Pokémon powinieneś wybrać się na wakacje? No oczywiście, to jest takie proste. Johto. Witaj w biurze podróży Poke Wycieczki. Cudownie, że przyszedłeś. <laughs> Dziękuję. Chcesz pojechać na wakacje? Tak, a to świetny pomysł, ale po co chcesz jechać na wakacje? Nie, nie wiem, wydaje mi bla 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 bla. Bla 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 bla. Żyję w wielkim...
A gdzie łapanie Pokemon? Się pytam. To jest najważniejsza opcja. A tego tu nie ma. Nie wiem, wydaje mi się, że będzie dobrze. Chcę przeżyć przygodę. Nie, już za późno, sorry. Sam nie wiem, taki zwyczaj co roku jadę. Okej, jaka pogoda powinna być na twoich wymarzonych wakacjach? Powinno padać. A co tam, to jest świetne. Co zamierzasz robić na wakacjach? Będę jeść, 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 a potem jeszcze coś zjem. Chcę trenować moje Pokemony! Na idę już. Poczekaj, wtedy nie będzie nikogo na streamie, chyba. Co powiesz o cenie twojego wyjazdu? Nie za dużo, nie za mało, żeby to było bla bla bla, ma być tanio! Sąsiedzi mnie nienawidzą. Halo, czat. Och, nie wiedziałem, że ty tu jeszcze jesteś, Poliszkał. To już będzie ostatnia rzecz, bo już chyba znalazłam dla ciebie idealne miejsce, czego potrzebujesz na wakacjach, co musisz mieć, bez czego nie mają sensu. Potrzebuję internetu. Potrzebuję mojej rodziny, no w co to ona się mi nie przyda. Potrzebuję moich przyjaciół. Mieszkasz albo nie. Nie, nie mieszkam. Na ulicy jest. Potrzebuję jakiegoś letniego obozu. Nie potrzebuję niczego! Kanto! Miało być Johto, ale super, i tak to jest połączone z Johto. Cieszę się. Właśnie tam powinieneś się wybrać. Kanto pod względem turystycznym jest bardzo zróżnicowane, małe i duże miasta, jezioro, wyspa. To właśnie legendarny pierwszy region. Czy Kanto spełnia twoje oczekiwania? Mam nadzieję, że tak, bo Poke wycieczki zrobiły wszystko, co ich w mocy. Dziękujemy za wizytę w naszym biurze podróży. A ja dziękuję za mój zmarnowany czas. Urwiesz mi od internetu. Dobra, to co dalej? Na jakim etapie ewolucji Pokemonów jesteś? Jaki Pokemon odpowiada za usterki w twoim domu? Tylko prawdziwy znawca. Mieszkasz tu, w kartonie? Nie, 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 co ty gadasz? Nie mieszkam w kartonie, nie! Nie w kartonie, człowieku. Wiesz, gdzie ja mieszkam? Pod liściami na ulicy. Pewnie niektórzy kojarzą Pichu, baby formę Pikachu. Jak wyglądał jego pierwszy design? Tak.
Jak już jesteśmy przy Pikachu, to już w pierwszej generacji początkowo miał trzy formy, jak się nazywała? Ostatnia, Gorochu! Bo Pikachu najpopularniejszym Pokemonem jest E, E, W, E, E, pod kasztanem. Nie, nie jestem pod kasztanem, pod liściami, więc nie mogło go tutaj zabraknąć. Mroczna forma Eevee Umbreon w wersji beta Gold Silver miała typ trujący. Mega ewolucje to tymczasowe zmiany formy Pokemonów. Ile ich jest? Jezu, nie wiem. Nie jest ich za dużo, ale też nie za mało. Jest zima. No właśnie, jest zima. Zrobiłem sobie taki iglo z liści. Zebrałem taką dużą kupę, w środku zrobiłem dziurę i teraz sobie tam siedzę. Fajnie mi cieplutko. No. Pod koniec 2019 roku wyszła nowa seria anime Pokémon. Jak się nazywa? Sword Shield Galar Adventure. Adventure. Co mnie nie obchodzi anime? W tej serii <laughs> anime pojawił się Gigantamax. Kto był pierwszym takim Pokemonem? Nie wiem! Chyba Golrux. Golruk, ponieważ... Cholera. Który z tych Pokemonów nie ma formy galariańskiej? Slowpoke. No i... A no tak, galariańskiej. Ja myślałem, że alolańskiej. A alolańskiej... Charizard. Nie, nie Charizard. Teraz ostatnia kategoria, czyli Pokédex. Który Pokémon ma w nim numer 447. Czekajcie. <laughs> Pokémon 447. Okej. Nic nie było. Nic nie widzieliście. I ostatnie pytanie również z powyższej kategorii. W regionie Kalos Pokédex jest podzielony na trzy części: Central, Coastal i Mountain. Który Pokémon ma numer 0001 w Pokédexie Coastal Kalos?
Mam nadzieję, że nic nie widzieliście, co nie? Hespin, Diglett, Bulbasaur, Driflon. Czemu ten Diglett ma niebieski nos? Chyba mu spuchł. What? Świetnie ci poszło, widać, że wiesz sporo o Pokemonach. Gratuluję tak dobrego wyniku. 0 na 10, ha! Piszcie coś. O, już 3 osoby na czacie są. Na jakim typie ewolucji Pokémon jesteś? Jaki starter powinien... Albo wiem, poczekalnia, bo to jest najfajniejsze, zawsze to mają. Pokémon, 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 czy znasz Pokémon? Pokémon, odpowiadasz na pytania, a na koniec jest niespodzianka. Pokémon zrób. Wielki test na czas. Pokémon sprawdź się. Jak dobrze znasz Pokémony, tylko prawdziwy znawca dojdzie do końca. Sprawdź, ile naprawdę wiesz. Jak tobie brzuch od grania ZD? Zrób. Ale co? Ale o co chodzi ci z tym brzuchem, bo nie rozumiem. Witam cię w moim quizie. Czy jesteś gotów na niekoniecznie łatwe pytania? No to lecimy. Na początek coś łatwego. Kto to? Ash Ketchum, Ash Ketchum, Ash Ketchum. Jej! Wygrałem! Nie moja wina, że nie lubię go. <laughs> Ja nie lubię Asha. Ale dobra, teraz. Ile jest Pokemonów stan na 9 grudnia 2020? Misty. Ale co Misty? Ale o co ci chodzi z tą Misty? O, a. Jezu. O. Przeciwko Swampertowi najlepiej wystawić typ. Ile słabości ma tryb baśniowy? Wiem, że ma naprawdę mało. 3? Kurde. Ciężki. Idę jeść. Nara, nara. Szkeczem.
Co? Ash Ketchum. To. Trawiasty. 2. W grach Pokémon danego ruchu można użyć określoną ilość razy. Ile razy można użyć ruchu Snipe Shot, strzał snajperski. Nie gram, wkurza mnie ten quiz. Kurczę, myślałem, że jestem takim geniuszem. Kuk. Ja chcę zobaczyć taki... Bo był taki jeden fajny quiz. A nie chce mi się już tego. Pa, pa.